Tym razem będziemy kisić kapustę w pojemniku fermentacyjnym stworzonym specjalnie właśnie do kiszenia kapusty lub ogórków i do domowej produkcji wina lub piwa. Do kiszenia będziemy potrzebować piętnaście kilogramów białej kapusty, jabłka i marchewki, sól oraz przyprawy, ziele angielskie, liście laurowe i kminek. Kapustę kroimy na ćwiartki, odcinamy kaczany i szatkujemy. Możemy do tego użyć szatkownicy z asortymentu Chomika. Można też kupić gotową, poszatkowaną kapustę. Marchewkę obieramy. Do tego przydają się świetne obieraczki marki Cookline. Potem ją ucieramy na dużych oczkach tarki. Do dużej miski wsypujemy część poszatkowanej kapusty i dosypujemy trochę marchewki, przypraw i soli. Potem wszystko dokładnie mieszamy. Zmieszane składniki przesypujemy do pojemnika fermentacyjnego i ubijamy, aby stworzyły pierwszą warstwę. Później powtarzamy wszystkie te czynności z kolejną porcją kapusty. Układając kolejne warstwy, wkładamy do pojemnika także całe jabłka. Każdą część dokładnie ugniatamy. Dajemy teraz ostatnią warstwę kapusty zmieszanej z marchwią, solą i przyprawami. Pojemnik zamykamy i odstawiamy w ciepłe miejsce, aby przyspieszyć proces kiszenia. Jeśli spodobał Ci się ten sposób kiszenia kapusty, daj łapkę w górę pod filmem i subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy do obejrzenia także innych filmów.